Na rysunku obok przedstawiono geometryczną interpretację jednego z niżej zapisanych układów równań. Wskaż ten układ, którego geometryczną interpretację przedstawiono na rysunku. Widzimy, że obie funkcje, ta rosnąca i ta malejąca, przecinają się w tym oto jednym punkcie. Napiszmy P. On ma współrzędną tutaj x-ową jeden, nad jedynką napiszmy x, a y-owa, zauważ, to jest dwójka, więc nad dwójką napiszmy y. E, Dlatego teraz możemy sprawdzać po kolei układy. Zamiast y wstawiać dwójkę, czyli tutaj zamiast y wstawimy dwójkę, a zamiast x jedynkę, no i plus jeden. Tu widzimy z lewej i z prawej strony będzie dwa równa się dwa, czyli lewa strona jest równa prawej. Ten punkcik spełnia pierwsze równanie. Teraz to samo zrobimy z drugim równaniem. Zamiast y wstawimy dwójeczkę. Tutaj mamy minus dwa razy, zamiast x wstawimy jedyneczkę i dodać cztery. Tutaj zauważamy, że mamy cztery minus dwa, to tutaj z prawej strony będzie dwa, więc ponownie w wyniku obliczeń dochodzimy do sytuacji, że lewa strona jest równa prawej. Tutaj akurat mamy szczęście, ponieważ w pierwszym podpunkcie, zarówno w pierwszym i drugim równaniu otrzymaliśmy, że lewa strona jest równa prawej, więc ten punkcik należy do obu tych funkcji, do obu tych wzorów. Zaznaczamy odpowiedź A. To zadanie zrobimy trzema sposobami, ale tak dla przećwiczenia weźmy podpunkt B. Co by tu się wydarzyło? Zamiast y wstawiamy dwójkę, zamiast x jedynkę, minus jeden i zauważ, że tu jest dwa równa się zero. Tutaj lewa strona nie jest równa prawej, nawet nie ma sensu sprawdzania drugiego równania, ponieważ pierwsze już nam wyszło złe. Ok, teraz yy, zróbmy to zadanie metodą graficzną, czyli uczeń może sobie zauważyć, że taka oto funkcja czerwona to jest y równa się x. Taka funkcja, która idealnie nam dzieli kratki po skosie, tutaj pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to jest y równa się x. I teraz zauważ, że do tego x dodano jedynkę. To znaczy, że do funkcji y równa się x, to jest ta funkcja czerwona, dodano jedynkę, czyli przesunięto ją o jedną jednostkę do góry. Mamy już przesuniętą funkcję do góry. Widzimy, że pokryła nam się z tą funkcją czarną, czyli już jesteśmy na dobrej drodze. Dalej trzeba się zastanowić, jak wygląda funkcja minus dwa x. Jeżeli jesteś dobry z matematyki, to od razu widzisz, że jest to funkcja, która przechodzi przy, przez punkcik zero, zero i dzieli tak jakby dwie kratki po skosie, jest funkcją malejącą.
Jeżeli nie wiesz, jak wygląda ta funkcja, możesz, możesz zawsze zrobić sobie tabelkę. I teraz do tej funkcji dodajemy czwórkę. Więc ta funkcja nasza wcześniejsza przesuwa się o cztery jednostki w górę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, czyli tutaj mamy cztery jednostki w górę. No i widzimy, że to nam się pokryło z naszym rysunkiem w książce, więc jest to nasze rozwiązanie A. Trzecią metodą, trzecim sposobem rozwiązania tego zadania jest po prostu rozwiązanie układu równań. Tylko jeżeli odpowiedzią będzie punkcik D, no to trzeba będzie rozwiązać cztery układy. Tutaj akurat mamy szczęście, bo rozwiązaniem jest punkt A. Ten układ rozwiążemy metodą podstawiania. Tutaj widzimy, mamy już od razu y, że y to jest x plus jeden, więc zamiast tego y możemy wstawić x plus jeden. Otrzymujemy x plus jeden równa się minus dwa x dodać cztery. X przerzucamy na lewą stronę, to jest podpunkt A, czyli x dodać dwa x równa się cztery przepisujemy, jedynka zmienia stronę, zmienia znak. Tutaj mamy trzy x równa się trzy, więc yy, otrzymujemy ostatecznie, że x jest równy jeden. Dobra, no i teraz tę naszą jedynkę wstawiamy tutaj do pierwszego albo do drugiego równania, więc jak mamy y równa się x plus jeden, zamiast x wstawiamy jedynkę i masz jeden dodać jeden równa się dwa. Rozwiązaniem pierwszego układu jest x równa się jeden, y równa się dwa. I zauważamy, że jest to punkt wspólny, o ten punkcik jeden, dwa, punkt wspólny dla obu naszych narysowanych prostych. Dlatego jest to odpowiedź.